Dzień dobry, witam Was u mnie na kanale. Ja nazywam się Karolina Szyszka, a tutaj posłuchacie o wnętrzach. Opowiem Wam, jak projektuję wnętrza razem z moją autorską pracownią, która zajmuje się wnętrzami, nie tylko mieszkalnymi, ale również komercyjnymi. Dzisiaj opowiem Wam o jednym z projektów, który nie tylko zaprojektowaliśmy, ale również zrealizowaliśmy. Była to realizacja prowadzona w usłudze pod klucz, więc odebraliśmy od klientów klucze w momencie, gdy deweloper przekazał klucze klientom i oddaliśmy te klucze dopiero, gdy było wszystko gotowe. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać ten gotowy etap. Opowiem Wam, jak ten projekt powstał, dlaczego jest taki, a nie inny i zobaczycie efekt finałowy, taki jak w dniu przekazania kluczy. Dzisiaj skupimy się na sypialni, na jednym z pomieszczeń całego mieszkania, które realizowaliśmy. Sypialnia jest wyjątkowa i warto tutaj dzisiaj zostać, ponieważ pokażę Wam niezwykłe rozwiązania. Będzie szafa z plecionką wiedeńską, będzie sypialnia z wykładziną dywanową i pokażę jeszcze piękne tapicerowane łóżko. Na sam koniec opowiem o cenach, powiem, ile co kosztowało. To są ważne rzeczy, żeby zorientować się, w jakim standardzie projektowaliśmy. Zacznijmy sobie od układu funkcjonalnego. Zobaczmy na przestrzeń, która była na początku od dewelopera jakby do nas dostarczona. Po uzgodnieniach, po zweryfikowaniu potrzeb klientów uznaliśmy, że ten układ funkcjonalny, ta wielkość sypialni będzie wystarczająca i zostawiamy ją w takim stanie, jak była pierwotnie. Zmieniliśmy jedynie tylko lokalizację punktów elektrycznych, ale o tym za chwilę. Sypialnia ma 11,4 m2 i na samym jej środku stanęło oczywiście łóżko. Łóżko o szerokości materaca 160 cm, więc porządne dwuosobowe łóżko, bardzo wygodne, komfortowe. Z każdej strony łóżka pojawił się stolik nocny w bardzo lekkiej, niedużej formie. Przede wszystkim z uwagi na miejsce, które było w sypialni ograniczone, a przecież chcemy, żeby było funkcjonalnie, żeby było przestronnie i żeby było dużo miejsca na przykład na otwarcie szafy. Po lewej stronie od wejścia w tej sypialni mamy również szafę. Szafa ma 180 cm i jest dokładnie na pół podzielona. Jedna część jest dla jednej osoby, druga dla drugiej. W tej sypialni znalazło się również miejsce na niedużą toaletkę, która bardzo zgrabnie, ładnie jest ustawiona na osi sypialni, na osi łóżka. Nie tylko działa wizualnie, ładnie dekoracyjnie na te wnętrza, ale również spełnia swoje funkcje, funkcję przechowywania. Zobaczmy teraz, na czym polegała koncepcja wizualna, o jakie rozwiązania stylistyczne tutaj walczyliśmy i jaki mieliśmy plan na wygląd sypialni. Ogólne założenie na tę sypialnię wynikało oczywiście z potrzeb klientów, osób, które będą w tych wnętrzach mieszkać. A jakie były ich potrzeby stylistyczne? Przede wszystkim skupialiśmy się na jasnych kolorach, na tym, by sypialnia była przytulna i świetlista. Ta sypialnia od początku było takie założenie, że ma sprzyjać wyciszeniu, ma być harmonijna, budować taką aurę spokoju. Tutaj w tym wnętrzu po prostu odpoczywamy. Zdecydowaliśmy się na ponadczasową, neutralną bazę, natomiast do tego dorzuciliśmy kilka rozwiązań, które ukierunkowały te wnętrza na stylistykę vintage, może trochę retro i delikatny akcent sielskości. Zobaczmy na materiały, jakie wybraliśmy do tego projektu. Jeżeli chodzi o neutralną bazę, to tutaj na podłodze wybraliśmy wykładzinę. Jest ona zawsze dużo przyjemniejszym rozwiązaniem dla stopy niż na przykład parkiet czy jakakolwiek inna podłoga. Tutaj mamy miękko pod stopą i to również wpływa bardzo korzystnie na akustykę wnętrza. Wizualnie oczywiście przepięknie to wygląda. Mamy piękną wykładzinę pętelkową. Do tego dołożyliśmy tapetę, która znajduje się za wezgłowiem łóżka. Jest to tapeta o bardzo delikatnym wzorze. Jest to rodzaj utopionej w tynku siatki, sieci. Bardzo delikatna, z kolorem właśnie takiego neutralnego beżu. No i do tego cała reszta ścian jest też w takim szaro-beżowym odcieniu. Mamy również krople bieli, czyli na przykład drzwi, stolarkę. Mamy również listwy przypodłogowe wysokie na 15 cm z pięknym dekoracyjnym profilem i listwę dekoracyjną gzymsową znajdującą się przy suficie. Następnym krokiem było zamieszanie troszeczkę w tej neutralnej stylistyce. Chcieliśmy, żeby ta sypialnia była bardziej wyrazista. Dlatego, jeżeli chodzi o szafę, zdecydowaliśmy się na pokrycie jej drewnianymi frontami. Jest to dąb w delikatnie rozbielonej kolorystyce. I do tego, zobaczcie, mamy tutaj plecionkę wiedeńską, czyli naturalny materiał, który stanowi pokrycie frontów tej szafy. Poza jasnym drewnem dębowym mamy również ciemniejszy kolor drewna, mianowicie orzech, który znajduje się na toaletce. I ten kolor fajnie przełamuje nam te delikatne, bazowe kolory. Mamy również zieleń, która pojawiła się w postaci zasłon. Jeżeli chodzi o tapicerkę łóżka, również zdecydowaliśmy się na neutralną kolorystykę, czyli szaro-beżowy odcień. Tkanina troszeczkę przypomina splot lnu. Dzięki temu mamy cały czas takie poczucie, że ta sypialnia jest bardzo naturalna, inspirowana naturą i jest po prostu bliższa człowiekowi. Buduje to bardzo kojącą atmosferę we wnętrzu, no i też będą to rozwiązania na pewno ponadczasowe. Ważnym kolorem, który pojawia się również w tym wnętrzu, jest czerń. Nie jest jej co prawda dużo, ale jednak dzięki niej dodajemy troszeczkę bardziej, więcej takiej wyrazistości w tym wnętrzu. Mamy tutaj oprawy oświetleniowe z czarnym detalem, ale również stoliki nocne. Zobaczcie, jak pięknie kontrastują z tłem, na przykład z tapetą ścienną. W tej sypialni możemy zmieniać dodatki, na przykład jeżeli za 5 lat stwierdzimy, że chcemy inny kolor niż zielony, wtedy wystarczy zasłony zmienić na inny kolor, albo nawet poduchami czy pledem, który znajduje się na łóżku, również tą aranżację troszeczkę przekształcić.
Teraz opowiem Wam o cenach za poszczególne rozwiązania w tym wnętrzu. Poniżej, pod filmem, znajdziecie również linki do wskazanych produktów. Wykładzina dywanowa, produkt, o który wiele osób pytało w czasie realizacji, razem z położeniem kosztowała 90 zł za metr kwadratowy. Następnym ważnym meblem tego wnętrza jest konsola znajdująca się na osi łóżka. Kosztowała 2280 zł. Łóżko tapicerowane, które oczywiście było przygotowane na zamówienie, ponieważ tapicerkę wybieraliśmy odpowiednią do tego projektu. Łóżko oczywiście liczymy zawsze bez materaca. Samo łóżko kosztowało 4650 zł. Tapeta ścienna, bardzo ważny element tego wnętrza, który również Was interesował. Za tę tapetę zapłaciliśmy 1700 zł. Oczywiście do tego trzeba zawsze jeszcze doliczyć koszt położenia. Stoliki nocne 480 zł za sztukę. Lampa wisząca nad stolikiem nocnym to koszt 280 zł za sztukę. Mamy jeszcze lampę główną, która znajduje się na środku pokoju. Ta lampa kosztowała 560 zł. Chciałam wspomnieć również o koszcie współpracy ze stolarzem, ponieważ szafa, którą mamy tutaj w sypialni, również została zrealizowana na zamówienie. Koszt tej szafy to 8500 zł netto. Fronty szafy wykonane są z litego drewna. To wszystko, jeżeli chodzi o tę sypialnię. Mam nadzieję, że zaprezentowane rozwiązania zainspirowały Was do tego, żeby stworzyć swoją sypialnię w dopasowaniu do swoich potrzeb. Może w tych rozwiązaniach znaleźliście też coś dla siebie. Dajcie koniecznie znać, które rozwiązania podobały Wam się najbardziej. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam Was i zapraszam za tydzień, w poniedziałek.